Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Czytanie z Księgi Rodzaju, Przymierze Boga z Noem. Noe zbudował ołtarz dla Pana i wziąwszy ze wszystkich zwierząt czystych i ptaków czystych, złożył je w ofierze całopalnej na tym ołtarzu. Gdy Pan poczuł miłą woń, rzekł do niego: Nie będę już więcej złorzeczył ziemi ze względu na ludzi, bo usposobienie człowieka jest złe już od młodości. Przeto już nigdy nie zgładzę wszystkiego, co żyje. Oto Słowo Boże. Piękna wiadomość, bo w obecnej sytuacji dzisiaj to my sami możemy się zniszczyć. Jak wszyscy kojarzą, jest broń niesłychanej mocy, które wiele państw posiada i każde z tych państw może zniszczyć całą ziemię. Każde z tych państw. Nie mówimy, że jak wszyscy zaczną się strzelać, tylko jak jedno z nich tych państw zacznie, to może zniszczyć całą ziemię. My pierwszy raz w historii tego świata jesteśmy w takiej sytuacji, że sami możemy się zniszczyć. I to tak całkowicie. Całe szczęście, że istnieje Bóg i Bóg mówi tak. Usposobienie człowieka jest złe już od młodości. No ja to wiem, ja mam słabe usposobienie. <laughs> Ja tu pasuję całkowicie. Ja to wiem, może dlatego, że ja to wiem, to Bóg mi tak błogosławi. Nie, nie udaję świętego, chociaż, chociaż wielu mnie tak zauważa. <laughs> Żartuję oczywiście. Tu takie dwie panie przychodzą, starsze. No, mają po siedemdziesiąt ileś tam lat. Nie pytam, nie wiem. <laughs> One są całkowicie przeciwne Kościołowi, klerowi i tak dalej. <laughs> Urodziły się jako katoliczki, a przynajmniej tak mi się wydaje. <laughs> Ja wiele razy im opowiadałem, no jak panie myślą, no co jest po śmierci? No jest ten raj i piekło? No one tak wymijająco powiedziały, ale że rozmawiałem z nimi kilka razy, one tu przyjeżdżają co drugi dzień. <laughs> Ja już przestałem z nimi rozmawiać na ten temat. Ale jak jadą na rowerze, to, to słychać, o czym one nie wiedzą z daleka i one, o, ten nawiedzony tu jest. <laughs> Mam kolejne miłe <laughs> określenie. Wyróżniam się. Nie jestem taki jak większość ludzi, jestem nawiedzony. <laughs> Ale w moim odczuciu tylko takie nawie- tacy nawiedzeni wchodzą do raju bez czyśćca. <laughs> Ja oczywiście żartuję, ale niesłychanie mi zależy. A że wiem, bo usposobienie człowieka jest złe od jego młodości, to rozumiem te panie, one są to dzisiaj nie bardzo.
Ja, to jest dopiero tragedia mieć siedemdziesiąt ileś lat i jeszcze nie rozumieć, że jedyną drogą do raju jest Kościół katolicki. Ja rozumiem, jak człowiek jest młody, ma dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat, tak dla mnie dalej młody, no to ma prawo wszystkie kombinacje świata wymyślać, że to niedobrze, że tamto i tamto. Że któryś ksiądz umarł, upadł, to cały Kościół jest zły. No, takie rozumowania niektórzy przeprowadzają. <laughs> No, za pomocą szatana oczywiście, słuchają szatana. Bo wiemy doskonale, że Pan Jezus miał dwunastu apostołów i jeden to był Judasz, czyli osiem procent, jak mi matematyka nie myli. A to oznacza, że dziewięćdziesiąt dwa procent duchowieństwa jest dobre albo bardzo dobre. Ja znam mnóstwo świętych księży. No przesadzam, dobra. Mnóstwo ich nie znam, ale, ale znam kilku świętych księży, no, których naprawdę no, jestem pełen podziwu dla tych, dla tych księży. No. Ja oczywiście słabo ich znam, tak? Ale to, co jak ja czuję, jak oni się modlą podczas mszy świętej, no to, to są daleko posunięci ludzie w, w duchowości. To, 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 tego się nie da. E, powiem szczerze, ja mam już sporo lat, ja wyczuwam księdza, jak się modli i wiem, w której pozycji on jest. <laughs> To powiem szczerze, że na tych księży też miło popatrzeć. Naprawdę są bardzo daleko posunięci świętości. Każdy upada, to jest oczywiste, prawda? Ale no, jestem dumny, że takich księży mamy. Modlę się, staram się modlić za nich wszystkich od światła Ducha Świętego i wszelkie błogosławieństwa, no bo bez nich to ja mam kłopot, żeby wejść do nieba, jako że tu jeszcze raz przeczytam, bo usposobienie człowieka jest złe od młodości, to znaczy ja rozumiem, że do spowiedzi muszę chodzić. <laughs> I każdy z nas. No więc miło jest, jeśli człowiek zauważa, że Kościół katolicki to jedyna droga do raju, tak? Jedyna, no bo spowiedź, bo komunia święta, tylko w Kościele katolickim ona jest prawdziwa, a w innych kościołach to jak sami mówią, to jest na pamiątkę chleb pokazują. Dlatego Bóg udawa, znaczy przekonuje nas o tym prawdzie, że tak jest, poprzez mnóstwo cudów, cudów eucharystycznych i wiele, wiele innych cudów, które dzieją się codziennie. No w Medjugorje to dokładnie codziennie, tak? Od, nie wiem, czterdziestu chyba lat, albo ponad czterdziestu. Ponad chyba czterdziestu. No, dobrze ponad czterdziestu lat. Dobry Boże, ja Ci bardzo dziękuję, że udało mi się coś zobaczyć. Duchu Święty, zstąp nas całą mocą i oświeć nas wszystkich. Niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Tobie, ukochana Matko i wszystkim następnym Paniom Świętym, dziękuję równie bardzo mocno. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.